Witam wszystkie zodiakalne strzelce na czytaniu energii miesiąca września 2021. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się na tym czytaniu, zapraszam Was na inne kanały, tak? Może tam coś będzie dla Was. Nigdy czytań nie dopasowujcie sobie na siłę. Co w energii ogólnej dla strzelców? No i jakby nie patrzeć, <laughs> no jakieś trudności, problemy, zablokowanie energii, czucie się w potrzasku, takie jakby poczucie, że cały świat jest przeciwko nam, że kłody są rzucane pod nogi. To jest konflikt wewnętrzny, to jest konflikt z otoczeniem, kłócenie się z kimś innym, walka o swoje, to jest brak sił już w tej walce, tak? Jesteśmy przemęczeni tym, że jakby energia nie jest po naszej, inaczej, że nie dzieje się tak, jak my byśmy chcieli, tak? Ale runa Naudis, ona nas bardzo mobilizuje do tego, żeby jakby porobić czystki w swoim życiu, żeby zastanowić się, co już jest zbędne, co nas blokuje, z czym powinniśmy się rozstać, być może co jest przestarzałym celem, czego już tak naprawdę nie chcemy, tak? Zastanowić się, bo my idziemy, idziemy już tak z przyzwyczajenia, idziemy tą daną drogą, a może okazuje się, że tak naprawdę to jest pusty marsz, tak? Że będziemy musieli zawracać. Więc ta runa mówi, zastanów się, bo może źle kroczysz, może wybrałeś się zły cel. No to jest też jakby ta runa Naudis patronuje niektórym strzelcom, więc być może wasza energia strzelce, tak? Na co zwrócić uwagę? Na rodzinę, na myśli, na rodzinę, na myśli, na to, żeby cieszyć się z tego, co mam, bez względu jaka ta sytuacja jest trudna, tak? Cieszyć się z tego, co już osiągnąłem, cieszyć się z takich drobnych, małych rzeczy. Jeżeli sytuacja Ciebie przytłacza, to po prostu bądź wdzięczny za to, że możesz wstać, że jesteś zdrowy, że nie wiem, możesz jechać do pracy, że masz co jeść. Takie bardzo drobne, przyziemne sprawy, a to będzie powodowało, że jeżeli będziesz miał tą energię wdzięczności w sobie, czyli będziesz podwyższać swoje wibracje, to wtedy w Twoim życiu zaczną manifestować się lepsze, fajniejsze sytuacje, możliwości pewne, tak? Zwróć uwagę na swoje myśli, bo ja myślę, że one właśnie są dosyć nisko wibrujące i powodujące te blokady.
Pierwsza połowa miesiąca jest to czas, gdzie jesteście zamknięci na otoczenie, gdzie czujecie się przytłoczeni i dlatego chowacie się w swoją skorupkę, w swoje poczucie w takiej przestrzeni, tak? W czterech ścianach się chowacie, w... Kurczę, słowo mi uszło. W bezpieczny... No nie przypomnę sobie. Po prostu jakby uciekacie do otoczenia, chowacie się przed światem, jeszcze nie czujecie się dojrzali, czujecie się skrzywdzeni, pokrzywdzeni przez los, czujecie, że jakby wszystko jest przeciwko Wam i chcecie się schować. Tak to jest pokazane. Jakieś blokady są też, coś może być opóźnione, coś może nie dojść do skutku, bo to jeszcze nie jest dojrzałe, to jest w czasie wzrostu, to jeszcze trzeba jeszcze trochę poczekać. Druga połowa miesiąca. Druga połowa miesiąca patronuje jakby karcie Odali, czyli tutaj mamy główne skupienie się na domu, na rodzinie, na poczuciu bezpieczeństwa, na zawiązywaniu więzów rodzinnych. Co w zdrowiu. Lagus. Wszelkiego rodzaju płyny w organizmie, zatrzymywanie się wody, nadgromadzanie się tej wody. Zwróćcie uwagę, ile płynów właśnie spożywacie, bo może jest za mało, tak? I organizm wtedy magazynuje. To jest zaburzona właśnie gospodarka wodno-elektrolitowa. Praca, finanse. Osoby, które nie mają pracy, poszukują pracy, jak najbardziej ta praca będzie. Ogólnie będziecie zapracowani. Może to też jest właśnie spowodowane tą runą Naudis, czyli jakieś przemęczenie, bo wyszła Wam na pracę karta pracy. Emocje, uczucia. No i tutaj macie wsparcie sił wyższych, to jest też taka wewnętrzna Wasza siła do obrony. Jeżeli czujecie właśnie, że ten miesiąc będzie dla Was ciężki, że jakieś trudne chwile będą do Was przychodziły, że Wasze myśli Was przerażają, bo są takie negatywne, bo są takie blokujące, to pamiętajcie, że każdy z Was ma swojego opiekuna duchowego, ma swoich aniołów, czy przodków, czy cokolwiek wierzycie w Boga i tak dalej, więc tutaj wystarczy tylko poprosić o wsparcie, o prowadzenie, o takie wzmocnienie energii, a to Wam będzie dane, tak? Nie jesteście sami. Tutaj jest taki przekaz, pamiętajcie, że nie jesteście sami.
Jaka niespodzianka? Możliwość spełnienia marzeń, możliwość wyjścia z tego marazmu, możliwość wyjścia z problemów, znalezienia rozwiązania jakiegoś problemu, jakiejś sytuacji, tak? Możliwość spełnienia marzeń i rozwinięcia skrzydeł. Ja mam wrażenie, że to jest walka sama ze sobą, ze swoimi myślami. Wy sami siebie blokujecie, tak bym to powiedziała. Miłość w sensie single i pary. No i mamy bardzo ładnie, bo mamy współpracę, mamy partnerstwo, czyli w relacji ja bym powiedziała, że tu bardzo ładny związek jest pokazany. Jest pokazane, że kroczycie w tym samym celu, w tym samym kierunku, że jakby że traktujecie siebie na równi, że jesteście partnerem, dajecie sobie razem wsparcie, a single mogą właśnie taką osobę poznać, kogoś, z kim poczujecie taką niesamowitą więź. I jaka rada? Rada nam wypadła, więc ją weźmiemy. Runa Pertro. Rada jest taka, wykorzystuj szanse, które będą Ci zsyłane w tym miesiącu. To są takie szczęśliwe zbiegi okoliczności, nowe możliwości. Wykorzystuj je, nie bój się ryzykować, ale też pamiętaj, że Ty ponosisz konsekwencje swoich działań, więc niech te decyzje Twoje będą słuszne według Ciebie, tak? Niech będą w zgodzie z Tobą podejmowane. Nawet nie powiem, że z otoczeniem, bo czasami my mamy inne pomysły niż otoczenie od nas tego wymaga. Ta karta wprost mówi, Ty ponosisz konsekwencje swoich działań, więc decyduj tak, żebyś potem nie żałował swoich decyzji. Dlaczego jest Naudis w energii ogólnej? Bo Ansus. Dużo, dużo wiadomości będzie do Was przychodziła, która będzie powodowała u Was konflikty, albo która będzie powodowała, że takie konflikty wewnętrzne, tak, denerwowanie się na kogoś, jakieś plotki, jakieś tutaj wiadomości, rozmowy, albo konflikty z otoczeniem. Uważajcie też na podpisywanie umów, bo być może coś tutaj będzie nieprawidłowo sformułowane na Waszą niekorzyść, więc bardzo dobrze czytajcie, jeżeli czegoś nie rozumiecie, to dopytujcie. Dlaczego jest Wunio na pozycji, na co zwrócić uwagę? Bo jest Algis. Czyli tutaj zwróć uwagę na to, że w Twoim otoczeniu są osoby, które chcą Ci pomóc, przychylne osoby. Gdziekolwiek byś nie poszedł, czy na przykład do urzędu, czy gdzieś, to po prostu te osoby będą Tobie sprzyjały, tak? Więc wykorzystuj też to. No i pamiętaj, że masz w swoim życiu przyjaciół, czy właśnie masz tego partnera, rodzinę, kogoś, kto jest bliski i kto Ci po prostu pomoże. Dlaczego Ingwaz? Bo Fehu.
I jeszcze trzeba troszkę poczekać. Tu jest jakieś zainwestowanie w coś, tak? Pierwsza połowa miesiąca mówi, że zainwestowałeś w coś, włożyłeś albo pieniądze, albo energię, albo jakiś swój wkład, ale to jeszcze nie jest gotowe. Jeszcze ten nowy początek trzeba troszeczkę poczekać, bo to jeszcze nie dojrzało, tak? To przyjdzie, ale nie w pierwszej połowie miesiąca, więc nic na siłę. W drugiej połowie miesiąca uważajcie na jakieś takie rzeczy przy domu. Jeżeli będziecie gdzieś wyjeżdżać, jeżeli będziecie, no nie wiem, gdzieś na urlop jechać do rodziny czy gdziekolwiek, to zabezpieczajcie swój majątek, bo na przykład, nie wiem, zakręcajcie kurek, wodę i tak dalej, bo tutaj mogą być jakieś takie sytuacje losowe. No i też w drugiej połowie miesiąca jakieś sprawy związane z rodziną albo z domem, może o spadek, może o jakieś tutaj, nie wiem, były jakieś relacje międzyludzkie w rodzinie, coś niefajnego, coś, co powoduje, że jakby sprawiedliwość, prawo będzie musiało ingerować, czyli jakieś sprawy urzędowe, sądowe, administracyjne związane z domem bądź z domownikami. Jest możliwość podjęcia pracy, ale to tak jakby od Was zależy, czy Wy ją podejmiecie, bo mamy runę pustą. Ale w każdym razie osoby, które tej pracy nie mają, a poszukują, jak najbardziej we wrześniu praca jest pokazana, aczkolwiek nie wiem, czy Wy po nią sięgniecie, bo jest runa pusta, która mówi o tym, że to od Was zależy, od Twoich decyzji zależy, czy Ty pójdziesz w to, czy Ty nie pójdziesz, czy wykorzystasz tą szansę, czy też nie. No i w związkach naprawdę jest bardzo ładnie, jest stabilizacja, jest poczucie bezpieczeństwa, jest stworzenie czegoś stałego, także super. I jest też możliwość poznania właśnie dla singli osoby, która może być starsza od Was. Albo inaczej, bardziej doświadczona przez życie, bądź bardziej dojrzała, tak? Bo czasami jakby wiek nie idzie w parze z dojrzałością. Dobrze, co jeszcze tutaj chcą karty przekazać dla Was na wrzesień? Jest możliwość jakby przejścia, coś już Wam tutaj się ukazuje, czyli jakby jesteście w tej energii, takiej trudnej energii, gdzie nie widzicie wyjścia z danej sytuacji, gdzie to wyjście jest. Ono jest przed Wami, ale Wy jeszcze jakby tego nie widzicie tego, tak? A to jest jakby możliwość wyjścia z tej sytuacji, z tej trudnej sytuacji, wejścia na poziom wyżej, zmiany w swoim życiu.
Powinniście popracować nad tymi swoimi negatywnymi myślami, które Was bardzo mocno jakby blokują, tak? Bo Wy nie widzicie wyjścia, rozwiązania danego problemu, a ono jest tuż przed Wami, przed Waszymi oczami. Jest obfitość, więc tutaj naprawdę bardzo fajnie się pokazuje. Jakaś obfitość, czy finansowa, czy emocjonalna do Was przychodzi. I zobaczcie, to jest karta, która pokazuje no jesień, tak? Liście opadają, więc ta obfitość, ona już we wrześniu jakby zapoczątkuje się, ale najwięcej tej obfitości przyjdzie we wrześniu. Niedługo będziemy sobie robili właśnie czytania na jesień i zobaczymy wtedy. Tylko chyba nie będą na znaki zodiaku. Zrobię je na wybierz kartę, tak mi się wydaje. Jeszcze pomyślę. W każdym razie tutaj jakaś obfitość do Was przyjdzie, która swoje takie maksimum osiągnie na jesieni. Na takiej późniejszej jesieni. No i jesteście w trakcie rozwoju, coś się w Was rozwija, jakiś pomysł bądź jakaś decyzja, tak? I tutaj to jeszcze tak jakby jest pokryte z runą Ingwaz. To jeszcze nie jest gotowe, żeby ujrzało światło dzienne, ale jest już w Waszej energii. Już tuż, tuż, już niebawem będzie mogło się wykluć. Czystość. Karty Was namawiają do tego, żebyście w swoich wyborach, w swoich słowach, w swoich decyzjach byli zawsze czyści, czyli nie podejmujcie decyzji z poziomu ego, nie mówcie pewnych słów, które jakby świadomie mają zranić drugiej osoby, tylko zawsze róbcie tak, żebyście w zgodzie ze sobą byli i żeby to powodowało, że Wy czujecie się czyści, tak? Czyli że Wasza energia nie jest zabrudzona tym, że coś komuś powiedzieliście niemiłego, albo tym, że Wasze decyzje są jakieś takie raniące czy Was, czy tą drugą osobę. Tu jest pokazany też głód, czyli jakieś Wasze niezaspokojone potrzeby, tak bym to tu określiła. No i czegoś mocno się kurczowo trzymacie, tak? Więc tu należy to puścić, odpuścić. Pamiętajcie, że to, co nie jest dla Was, a Wy to bardzo mocno kurczowo trzymacie, tak naprawdę blokujecie energię przed zmianą u siebie. I to, jeżeli to nie jest dla Was, to i tak to odejdzie, tylko po prostu jakby wpędzicie się w lata, możecie nabawić się nerwicy i różnych innych dolegliwości psychicznych. I to jest po prostu bez sensu, nawet fizycznych, tak? Bo pamiętajcie, że nasze emocje jakby mają odzwierciedlenie w naszym ciele. O tym mówi totalna biologia, więc po prostu puśćcie, wypuśćcie to, co Wam nie służy. Jeżeli będzie dla Was jednak, to wróci do Was, jeżeli nie, no to znaczy, że nigdy nie było dla Was. Co jeszcze tutaj karty chcą przekazać na wrzesień?
Jakieś planowanie, tak? W spokoju planujecie pewne decyzje, podjęcie decyzji. No właśnie stoicie przed wyborem i zastanawiacie się, co macie zrobić tak naprawdę. I tutaj jest jakby analizowanie za i przeciw. Może Wam pomóc ktoś, kto już pewne doświadczenie ma w tej dziedzinie, ktoś, kto był w podobnej sytuacji, ktoś, kto jest bardziej doświadczony i jakby możecie poprosić o radę. Wiadomo, że decyzje są zawsze Wasze, ale taka osoba doświadczona może Wam jakby zobrazować coś, pokazać, w jaki sposób można czegoś uniknąć, albo pokazać jakby z takiej bardziej obiektywnej strony tą sytuację. Rodzina będzie dla Was ważna, zwłaszcza dzieci, więc tutaj no mieliśmy kartę, która mówiła też o, tutaj była ona, o, tu jest przedstawiona kobieta w ciąży, Ingwaz też mówi o w ciąży, więc może niektórzy z Was będą planowali rodzinę, tak? Może też tak być. Powiększanie swojej rodziny. Aczkolwiek dzieci dla Was będą bardzo, bardzo ważne we wrześniu. Będą jakby tutaj jest pokazane, że Wy będziecie planowali swoje życie we wrześniu jakby dla siebie i jeszcze będziecie robili przestrzeń dla dziecka jakiegoś, może waszego, może, znaczy dla waszego zawsze jest przestrzeń, ale dla jakieś dzieci tutaj będą istotne, może dzieci waszej, kogoś z waszych przyjaciół, z rodziny. Zagubienie takie, możecie czuć się troszkę, ogólnie runa Naudis, ona na innych taliach przedstawia właśnie też człowieka na takiej żaglówce, tak? To jest takie jakby odpłynięcie, zagubienie, no i jakby ten wrzesień taki troszkę jest, że wy będziecie tak się troszkę czuli właśnie zagubieni z tymi swoimi emocjami, albo będziecie coś puszczali ze swojego życia, tak jak tutaj właśnie mówiłam, żeby coś sobie odpuścić, wypuścić i będziecie po prostu z takim wytęsknieniem patrzeć, czy to wróci do Was, czy nie, albo właśnie to coś będzie do Was wracało, tak? Ale ja raczej myślę tutaj, że postanowicie coś wypuścić z swojej energii i jakby tutaj, zobaczcie, ten mężczyzna trzyma ten sznurek i patrzy z takim jakby wytęsknieniem na tą łódź, tą żaglówkę, cokolwiek to jest. Więc ja myślę, że po prostu wy coś puścicie ze swojej energetyce we wrześniu i będziecie czekali, czy to wróci, czy też nie. I stąd może taka jakaś nostalgia jest. No jest pokazana podróż. Ta podróż może być dosłownie fizyczna, czyli będziecie podróżowali, gdzieś wyjedziecie sobie na urlop, może na kilka dni, ale to też może być podróż wewnętrzna, która mówi, że zagłębiam się w swoją przeszłość, zagłębiam się w swoje serce, w swoją duszę.
Biorę walizkę, chowam w tą walizkę wszystkie doświadczenia, które zdobyłem, lekcje życiowe, które zdobyłem, zdobyłam i biorę tylko to, co pozytywne, a swoją przeszłość zamykam na klucz, tak? I niosę tylko tą swoją walizkę z tymi doświadczeniami, żeby nie powielać błędów w przyszłości. Też może tak być. Ogólnie piątka mówi o zmianie, więc ja myślę, że właśnie takie zagłębienie się w sobie, coś sobie odpuścicie we wrześniu bądź kogoś, coś wypuścicie z energii i to spowoduje, że zamkniecie swoją przeszłość. Trudne czytanie macie. Najtrudniejsze z trygonu ognia. Co anioły chcą Wam poradzić? Szczęście w nieszczęściu. To, co wydaje się być problemem w rzeczywistości, jest częścią odpowiedzi na Twoje modlitwy. Zrozumiesz przyczyny swojej obecnej sytuacji, gdy wszystko się wyjaśni. Ufaj w moc niebiańskiej ochrony i nieskończoną mądrość, a Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Czyli rzeczywiście jakaś trudna sytuacja może mieć tu miejsce i to jest po to, żebyście Wy mogli zagłębić się w siebie, żebyście mogli przeanalizować swoje życie, priorytety, żebyście mogli wypuścić coś bądź kogoś ze swojej energetyki i po prostu, żeby w Waszym życiu nadeszła zmiana. I pamiętajcie, że macie wsparcie tutaj sił wyższych w runie Algis i o tym też mówi ta karta. I jeszcze jakie wyzwanie, co jest do przepracowania dla Was w tym miesiącu. Wartość. Tej karty nie znam, więc muszę sobie zapauzować. Okej, przeczytałam sobie, bo nie pamiętałam tej kartki. Ta karta przedstawia to, że Lao Tzu wraz ze swoimi uczniami poszli do lasu i tam zobaczyli drwali, że ścieli wszystkie drzewa prócz jednego. No i uczniowie zapytali się, dlaczego ścieliście wszystkie drzewa, a te drzewo zostawiliście? Ono jest takie rozłożyste, wielkie, ogromne. I drwale odpowiedzieli uczniom, że nie ścieliśmy go, ponieważ on jest w ogóle bezużyteczny, że on zawiera bardzo dużo takich sęków w sobie i tak naprawdę nie nadaje się na nic, ani na meble, no na nic się nie nadaje, tak? I ta karta przedstawia to, żebyśmy jakby nie dążyli być doskonałymi, żebyśmy byli sobą, tak? Żebyśmy nie podążali za tym, żeby komuś dorównać, żeby być jak najlepszym. Przeczytam Wam tutaj. Nie zajmuj się za bardzo praktycznością. Pamiętaj raczej stale, że nie żyjesz po to, by stać się towarem. Nie żyjesz po to, by stać się czymś użytecznym dla innych, co jest poniżej godności. Nie żyjesz tylko po to, by stać się coraz bardziej wydajnym. Żyjesz po to, by stać się coraz bardziej żywym, by stać się coraz bardziej inteligentnym, by stać się coraz bardziej szczęśliwym, ekstatycznie szczęśliwym. Ta karta mówi też, że macie do przepracowania to, że być może Wy jesteście osobami bardzo praktycznymi, jesteście osobami, które są wykorzystywane przez to, że Potraficie wiele przez to, że jesteście sprytni i po prostu tacy użyteczni, tak? I ta karta namawia Was do Was, po prostu bądźcie sobą. Żyjcie tak, jak chcecie żyć. Żyjcie tak w zgodzie ze sobą, żeby to nieważne, jakby nieistotne jest to, ile osób będzie z Was jakby czerpało pożyteczność, ilu osobom pomożecie, tylko po prostu jakby żyjcie w zgodzie ze sobą. Pozostań wierny sobie. To macie do przepracowania. Jesteście za bardzo takimi osobami, które chcą jakby pomóc wszystkim ludziom, którzy chcą, żeby wszystkim było dobrze, a zapominacie o sobie. Dobrze, moi drodzy, taki bardzo specyficzny, dosyć trudny przekaz dla Was. Pamiętajcie, że po prostu no to nie musi wcale z Wami rezonować. To może rezonować z 1% osób odsłuchających to czytanie, więc nic na siłę sobie nie przypisujcie. Jeżeli coś nie rezonuje, poszukajcie na innym kanale albo odsłuchajcie swój ascendent, księżyc bądź Wenus. Do usłyszenia, pa!